Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Oczywiście jest to dzień świętowania, więc zapewne jesteście przejedzeni jak ja, albo przed jedzeniem, nie wiem, ale co chciałem Wam życzyć? No oczywiście bez czapeczki fejkowego Mikołaja nie może być, bo by nikt nie wiedział, o co chodzi, więc życzę Wam, żeby te święta były dla Was niesamowite, pełne prezentów, pełne niesamowitych przeżyć, pełne oczywiście nie magii, tylko po prostu obecności Jezusa, bo to są święta Jezusa, a nie kogokolwiek. No ale niektórzy myślą, że to jakaś święto nie wiadomo jakie, jakieś mityczne, po prostu wybrane nie wiadomo jak, ale wiecie, o co chodzi. Co jeszcze? No prezenty, szczęścia, zdrowia, pomyślności. No więcej będę też mówił przed Nowym Rokiem, ale też chciałem Wam powiedzieć, że życzę Wam, żeby te święta były dla Was takim czasem na przemyślenie. O, czasem na przemyślenie, czasem na przemyślenia, na zrobienie planów, na zrobienie jakiejś rozpiski z całego roku, bo do końca roku został tydzień, więc w zasadzie życzę Wam, żebyście przez ten tydzień zrobili sobie rozpiskę na kolejny rok i sobie stwierdzili, może zrobię to, może zrobię tamto. To wszystko by się według mnie, ja też zrobię, więc zróbmy taki challenge, że się spotkajmy za tydzień. Prawdopodobnie będzie to ostatni dzień starego roku i sobie sprawdźmy, jakie mamy, co zrobiliśmy w starym roku, a czego nie zrobiliśmy i co planujemy na nowy rok. I zróbmy taki challenge. Ok? Dobra. Więc oczywiście jeszcze raz dzięki za oglądanie, za to, że mimo wszystko oglądacie moje vlogi i oczywiście nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka, nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba, like, subscribe and see you next time.